Cześć, witam Was Ola z bloga Dwa Smaki. Dzisiaj w ramach mojej współpracy z marką Kamis i w ramach kampanii wielkanocnej chciałabym Wam pokazać wykonanie mazurka, który łączy w sobie kilka bardzo fajnych smaków i aromatów. Będzie bazował głównie na suszonych śliwkach, które namoczę w soku wyciśniętym z pomarańczy. Mazurek będzie posypany migdałami, które moim zdaniem bardzo fajnie się łączą z suszonymi śliwkami. A wszystko to będzie jeszcze wzmocnione, urozmaicone aromatem cukru z prawdziwą wanilią z nutą kardamonu. Na początku wyciskamy sok z pomarańczy i tym sokiem zalejemy śliwki suszone.
Tak, ja mogę zaraz?
Mhm. Pewnie. Dobrze, teraz Łucja naleje tutaj ostrożnie. Mhm. Do zmiksowanej kostki masła dodaję łyżkę cukru z prawdziwą wanilią, szklankę zwykłego cukru, żółtka i dwie szklanki mąki. Moje ciasto wyszło jeszcze troszeczkę zbyt suche, więc dodam zbyt suche, więc dodam łyżkę śmietany.
Zbyt suche.
Ugniatając rozprowadzam ciasto po całej blasze. Na koniec wyrównuję grubość ciasta całą dłonią. W trakcie moczenia śliwki kilka razy pomieszałam, ponieważ nie wszystkie były zanurzone w soku. Teraz mogę już odcedzić sok od śliwek. Odejdź. I zmiksuję w malakserze. Postaram się to zrobić niezbyt dokładnie, bo zależy mi na tym, żeby zostały też kawałki śliwek. O taką mniej więcej konsystencję mi chodziło. Są dosyć zmiksowane, ale widać też e, troszkę kawałków. Najprościej jest rozprowadzić śliwki palcami po całym kruchym spodzie. Wierzch mazurka posypuję płatkami migdałów. Zależy mi na tym, żeby one się troszeczkę zrumieniły w czasie pieczenia. Delikatnie dociskam płatki migdałów. Mazurek jest już upieczony, pięknie pachnie, migdały lekko się zrumieniły. Teraz poczekam, aż przestygnie, a w tym czasie przygotuję czekoladę na polewę. Dwa garnki z wrzącą wodą, która się dopiero co gotowała. Na nich układam miseczki z masłem, z odrobiną masła i czekoladą, tak żeby dna, dno miski nie dotykało do wody.
I teraz poczekam, aż czekolada pod wpływem tej ciepłej pary roztopi się. Biała czekolada zawsze roztapia się szybciej. Moja już jest prawie roztopiona. Teraz ją wymieszam z masłem i zaraz polewa będzie gotowa. Poczekaj, Łucja, jeszcze nie. Ciemna będzie na wierzchu.
Mhm.
Leję, leję. Łucja leje w różnych miejscach, leje, nabiera jeszcze Łucja więcej. I tak wygląda mazurek przyozdobiony przez dwie artystki, przez artystkę Łucję i przez artystkę mamę. Spód mazurka jest bardzo słodki i dosyć kruchy. E, te suszone śliwki są bardzo intensywne w smaku. One jeszcze trochę odparowały przy pieczeniu, więc naprawdę czuć w nich tą śliwkę mocno.
Ja nie lubię tego.
Jest to śliwka skoncentrowana. Migdały pięknie się zrumieniły i fajnie chrupią. No i na wierzchu jest czekolada, która u nas jest jeszcze trochę płynna i to już jest w ogóle najlepsze, co może być. Całość jest bardzo fajna, szczególnie jeżeli lubicie takie rzeczy jak śliwki w czekoladzie, to myślę, że na pewno Wam będzie smakowało. Ja osobiście nie przepadam za śliwkami w czekoladzie, ale ten mazurek mimo wszystko naprawdę mi smakuje.
<laughs> Tak, jest pycha.
Naprawdę jest to świetne zestawienie tego kruchego ciasta ze śliwką i z półpłynną czekoladą.
Tak, jest, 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 jest pycha.
<laughs>
Tak, jest pycha.
Mhm.
I żegnamy się z wami.
Żegnamy się z Wami. Do zobaczenia.
Z wami.
Pa, pa!
Pa.